Ja da da la da da, co za świetny dzień na niebycie martwym.
Ach, jesteś martwy.
Jestem martwy.
Hehehehehe. Pam pam pam, param pam pam. Deimos nie żyje.
Tak, jestem martwy.
Dlaczego Deimos nie żyje? No ja nie wiem.
Myślę, że to...
Cii, nie żyjesz.
No tak. Siema, lamusy, kto ma ochotę na... Coś do jasnienia jaki stało?
Deimos nie żyje.
Deimos nie żyje?
Zgadza się. A więc widzieliście mordercę? Nie, sorki ziomie.
Sorry, ziomie.
Jak go znajdę, jak go złapię, to nikt już więcej nie umrze. Cholerna racja.
To miło.
Uwaga! Deimos nie żyje. Wiemy. Kto go zabił? Nie wiemy. Znajdę poszlaki. A to co? Broń? To dlatego Deimos nie żyje. Deimos nie żyje? On umarł.
Nadchodzę!
O.
Szybko! Z drogi, teraz! Z mojej diagnozy wynika, że Deimos nie żyje! Doktorku, co się stało? Według mojej profesjonalnej opinii ktoś go zabił!
Musimy to w sumie hawajską.
to Ale raczej nie musimy się tym martwić. Cóż, to co teraz?
Siema, Deimos, skurwysyny. Patrzcie na to! Deimos kurna nie żyje! Co wy na to? Tak, triki. Ta, do grobu! A weźcie, to było bardzo nie w porządku. Dobra, wróćmy do tematu. Myślę, że Deimos nie żyje. Deimos nie żyje?
Triki, ozombifikuję cię.
O, naprawdę, kto mnie zabił?
To byłem ja! <gasps> Tak, zrobiłem to tak. Upsido! A taki żarcik chochlu. To był on.
Skąd wiedziałeś?
Nie wiedziałem. To też był żarcik.
<laughs> Tak, to byłem ja! Ty potworze!
Ale czemu?
Ponieważ jesteś tłusty, gościu.
Inżynierze, przestań!
Poza tym jesteś Bardzo, bardzo
Inżynierze, jesteś taki niemiły. To nie jest zabawne.
Nawet rodzona matka by cię nie chciała, a to nie...
Inżynierze!
Deimos, spierdalaj, nie żyjesz!
Nie ty. Jesteś martwy, nic zaskakującego.
No, to było debilne. Idę się powiesić. Patrzcie i podzi...
Znowu żyję. Jest fajnie. Tak, to jest głupie.
Jo, tutaj wasz Nocny Informator i mam nadzieję, że podobał wam się dzisiejszy materiał. Powstał on z tego powodu, że no... Energy chciała. Dodatkowo sam stwierdziłem, że zdubbingowanie ośmiu postaci w jednym fandubie może być ciekawym wyzwaniem, którego definitywnie chcę się podjąć. Ogólnie zachęcam do subskrybowania, lajkowania i komentowania mojego kanału, zobaczenia mojej innej twórczości, na przykład historii, którą piszę, albo rysunków i grafik, które tworzę. Linki w opisie. Do usłyszenia w następnym materiale. Nocny Informator odmeldowuje się.